Nauczanie domowe, szesnastego maja. Ewangelia według świętego Jana, rozdział piętnasty, wersety od osiemnastego do dwudziestego pierwszego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie na słowo, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowa zachowali, to i wasze będą zachowywać. Ale to wszystko wam będą czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Przy okazji zapowiedzi prześladowań ujawnia Jezus trzy cechy ucznia. I tutaj mały margines. Samo uświadomienie sobie, że jestem uczniem, będzie powodować właśnie te konsekwencje, o których za chwilę. Przyjmij więc, że jesteś uczniem. Powinieneś być uczniem. Uczniostwo należy do istoty chrześcijaństwa. To jest forma, w jakiej chce Jezus, abyśmy funkcjonowali na tym świecie. I jeżeli to przyjmiemy, jeżeli świadomie tak żyjemy, to wtedy jaśniejsze staną się te właśnie trzy cechy, o których teraz dwa zdania. Po pierwsze, uczeń to ktoś wybrany. Jezus zna ciebie po imieniu. Jezus cię zawołał. Jezus zapragnął, żebyś należał do Jego towarzyszy, byś przebywał z Nim na co dzień. Jezus otacza cię troską. Jezus myśli o tobie. Jezus chroni ciebie. I po trzecie, jesteś kimś, kto nosi w sercu misję. Kto w całym życiu został wezwany do tego, aby misję uczynić przedmiotem swojego działania, czyli zaangażować siebie, swoje talenty, swoje zdolności w to, do czego posyła nas Mistrz. I to wybranie powinno w sercu rodzić wdzięczność. Wdzięczność wobec Jezusa, który po imieniu wołając postawił nas wokół siebie. Druga cecha ucznia to nie należący do świata.
I znowu, trzeba by to nazwać sobie na bardzo konkretnych przykładach, to znaczy powiedzieć, że na tym świecie mamy pobyt tymczasowy, a nie stały. My należymy do wieczności. Nie należymy do tego świata. Dalej, świat nas nie będzie kochać. On kocha to, co jest z tego świata, to, co jest tymczasowe, to, co jest ograniczone. Natomiast coś, co wystaje ponad, zawsze będzie temu światu nie w smak, czy zawsze będzie uwierać ten świat. I z drugiej strony my z kolei mamy wartości, których ten świat nie ma. Mamy temu światu coś do zaproponowania właśnie w tej misji, do przyniesienia i do ogłoszenia. I trzecia cecha to uczeń gotowy do świadectwa. Jezus zapowiada, będziemy prześladowani. To należy do natury uczniostwa, więc nie dziw się, że tak się dzieje, że nadejdzie konfrontacja. Może już jest. Może już ją przeżywasz. W pracy, w rodzinie, wśród przyjaciół, znajomych. To jest rzeczywistość, którą każdy z uczniów powinien przewidywać, powinien rozumieć, czyli być przygotowanym. Bo to środowisko prędzej czy później uderzy w taki czy inny sposób. Więc ty, znając słowa Mistrza, znając zapowiedzi Jezusa, nie powinieneś się temu dziwić. Więc powinniśmy siebie wspierać w tym dawaniu świadectwa, w tym niecofaniu się przed konfrontacją z tym światem, tym światem, który przeminie. A twoje uczniostwo i twoja relacja z Mistrzem nie. Jezus szkoli nas, tak jak wyszkolił apostołów. Jezus daje nam tu i tam poligon do tego, abyśmy to przećwiczyli. Może to jest taki czas, czas poligonu. Na nowo uświadomienia sobie, tak, jestem wybrany. Na nowo przeżycie tego, nie należę do tego świata. Bo to proces bywa, że bolesny. I w końcu ja chcę być świadkiem. Ja jestem gotowy do świadectwa, nawet jeżeli mnie to będzie trochę kosztować. A będzie.